Sponsorem odcinka jest S F D, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywnością dietetyczną w Polsce.
Słuchajcie, ze mną jest Kacper Miklasz, witamy wszystkich widzów serdecznie.
Dzień dobry. Dzień dobry wieczór.
Dobry wieczór, wywiad może pójść jutro, to może być dzień dobry, może ktoś ogląda rano, także słuchajcie, miłego dnia. Co u ciebie? Fajne starcie.
Wszystko dobrze, jest dobre, dobrze, dobre nastawienie, przygotowania też idą tak jak chciałem, jest wszystko dobrze. Waga też mi schodzi, zrobiłem mały eksperyment i powiem ci, że lekko, lekko, lekko.
Jaki eksperyment zrobiłeś? Mniej jesz może, co?
Nie, powiem ci, że ostatnio zrobiłem taki mały eksperyment, że naprawdę dużo wagi mi spadło w przeciągu dwóch tygodni na samym jedzeniu. I po prostu, po prostu wrócił mi uśmiech, wrócił mi uśmiech, wtedy wrócił mi uśmiech, że nie będzie tak ciężko zrobić tego limitu, który mam do zrobienia.
Może nie, nie jesz jakiś szajsu, nie? A ty masz ile?
sto pięć do limitu.
To w sumie tyle, co mówiliśmy wtedy w kanale sportowym chyba, nie?
Chcieli stówę.
No ale ty mówisz chyba sto pięć, no.
Miała być stuwa, ale dorzucili Jóźwiaka.
No tak, a to u. To ci dorzucili. Dorzucili ci twardego rywala.
Najlepszego.
Miał wybierać pomiędzy...
Powiem ci, że największego błazna wszechczasów Prime'u. To jest błazen Prime'u.
Nie no, Paweł jest spoko go.
No jak nie? No słuchaj, no. Wszyscy mieli jakoś Jolę, Rutowicz czy Fryto pierda to Koguta, a Prime ma błazna, czyli Pawła Jóźwiaka i tyle, no.
Paweł jest za mną, słuchajcie, tutaj. Zaraz, zaraz, zaraz może się dziać, nie?
Gdzie wojna?
Dlaczego tak niemiło, Pawle?
Żeby było zabawnie, no trzeba. Musi być zabawnie, no.
A, a nie uważasz, że możesz te granice przekroczyć w pewnym momencie i Paweł się odpali i ruszy na ciebie?
Tak. To będzie dobra, będzie solówka, będziemy się bili, a jak Paweł przegra, to będzie tutaj ze sprzątaka robił, jak przegra.
Tak? Tak masz w umowie?
Tak, no to jest wszystko sporządzone.
Kacper, zobacz, teraz dali ci dwóch. Przynajmniej nikt się nie będzie czepił, że się na kogoś ustawiłeś, teraz się na ciebie ustawili, co?
No i dobrze, w końcu będzie rzeź, będę mógł iść i napisać ich dwóch nawet. Jak już jak będzie stał z boku, naruszka będzie uciekał, to będę Jóźwiaka wiesz. <laughs> I tyle.
Ty masz...
Więc mam nadzieję, że go wyprowadzą.
Yy, ty masz bardzo brutalne zasady, jeżeli chodzi o walkę z Marcinem. To są zasady Pride, czy nie?
<laughs> Ale jak z Marcinem?
Z Marcinem masz tylko, z Pawłem nie masz takich.
No to trzeba dodać kopy w dupę, że mu miednicę mu cho- chociaż złamać.
Tam masz w ogóle piętnaście sekund parteru tylko z Pawłem, tak? Ty czytałeś kontrakt? Czy ja mam ci wszystko <laughs> mówić, nie?
Mm, słuchaj, ja mam, ja mam kontrakt jaki mam, ale nie dostałem nic nowego, więc ja nie wiem, co ja mam tam zapisane. Wiesz, jedynie co wiem o tym parterze, ale zasady to wiesz, zasady to zasady. To chociaż trzeba dać kopę w dupę. <laughs>
No ale w kopa w dupę możesz, przecież no to są zasady K jeden, tak? Możesz tam przecież kopnąć go w dupę.
No w miednicę nie możesz kopnąć.
No ale to tutaj, stary, we frikach możesz.
No nie wiem, czy można.
Możesz. No jak nie możesz?
No to jak można, no to...
Możesz, myślę, że możesz. Jak coś, to potem ludzie odpalą nam ten wywiad i możesz. To są zasady frikowe, więc ja strzelam, że tutaj chyba, chyba już nawet były takie sytuacje.
Nie wiem, ale ja chcę ich kopać obu w głowę, jak piłkę do nogi.
No ale w głowę też możesz kopać przecież. M M A masz.
No, no tak, w stójce, ale ja, to jest zasada Pride'u. Soccer kicki, wszystko.
No dobra, ale w stójce możesz ich kopać jednego drugiego w głowę. A Marcina jeszcze nawet w parterze.
Ale ja chcę, ale ja chcę jednemu i drugiemu pokazać, jak kiedyś mocno kopałem w piłkę.
Okej. Czyli w parterze. No to Marcina możesz, bo to są zasady Pride, słuchajcie.
Oczywiście.
A Pawła nie możesz.
No to dorzucimy coś tam, chociaż kopa w dupę będzie trzeba dodać dla Pawła.
Dobra, to słuchajcie, dopisujcie kopa w dupę. E, długo negocjowaliście ten pojedynek? Jak to wyglądało?
Wiesz co, na początku miał być sam trener, ale później federacja no nie chciała zrobić tego pojedynku, dorzucili Pawła, no i robimy dwa na jeden po prostu, takie wiesz.
No i teraz powiedz mi, jakim dla ciebie wyzwaniem będzie po dwóch minutach walki z Marcinem Naruszką, a nie po dwóch?
Po trzech. Po trzech.
To tu widzę, każdy mówi inaczej. Dobra, to załóżmy po trzech. Po, po trzech minutach Paweł Jóźwiak.
No to jak dwie, to dwie. <laughs> No i co?
No, jakim on będzie dla ciebie wyzwaniem? Po trzech minutach walki z Marcinem Paweł Jóźwiak.
Jak Paweł tak skacze, jak pada daj, pada daj, pada daj, no to, to co to będzie za wyzwanie? Nie będę ci zdradzał, nie będę ci zdradzał planu, ja już mam.
No pytam się jakim? Ale nie pytam się o plan, tylko jakim on będzie dla ciebie wyzwaniem?
Żadnym.
Będziesz wtedy próbował, nie wiem, pokazać swoją wyższość, czy raczej odpocząć? Bo Marcin pamięta...
Chcę mu pokazać, kto, kto w tym stadzie ma serce lwa, czyli ja.
Okej.
Więc ja mu pokażę. Ja mu pokażę.
Okej. Idzie Paweł, czekajcie, tutaj nie ma, nie ma ochrony.
Pamiętaj, pamiętaj, że teraz balachy, wszystko się kręci na treningach. Wszystko kręcę. Tyle parteru robię, że
Tak?
naprawdę.
No ty, słuchaj.
Zawsze wracałem zajechany jak świnia z parteru, nie miałem tej kondycji w parterze, a teraz z czarnymi pasami robię. Jest naprawdę ciężko, ale chwalą mnie chłopaki.
Chwalą cię?
Chwalą.
To czego czasami, powiedz mi, Kacper, w tych walkach brakuje? Oglądałem na przykład twój ostatni pojedynek na Kings Arena się biłeś, no nie? Czego tam właśnie czasami brakuje, że... No, że przegrywasz te pojedynki? Bo ty czasami potrafisz wyjść i, i stary naprawdę się zaprezentować bardzo dobrze, a czasami wychodzisz i mam wrażenie, że dosłownie jak amator czasami.
Nie wiem, ja byłem akurat skupiony. Powiem ci, że Olech naprawdę wybitnie się wpiął. No się nie oszukujmy, bardzo dobrze się wpiął, on jest parterowcem.
No. Bo ty jesteś parterowiec, nie?
Ja też kiedyś dużo tego parteru robiłem, no na Wotorę przecież wygrywałem przez parter, tak. Później, że urosłem, zacząłem robić samą stójkę, to ten parter poszedł gdzieś, tak. Już zapomniałem, co było dalej. <laughs> Widzisz, to są dziury, szare komórki, no.
Przez co to?
Co przez co?
No.
<laughs> Najlepszy c***. Polecam.
To to musimy wypikać oczywiście. No te dziury w głowie, przez co to?
No wszyscy.
A sparujesz w kasku czy bez?
Bez. Bez, bez. W F D G też bez kasku sparowaliśmy tam i tam się tak właśnie nauczyłem.
Chociaż ostatnio słyszałem, jak jakiś e, zawodowiec powiedział, że sparowanie w kasku też nie jest do końca takie dobre, także no.
Guma się cały czas obija.
I wtedy sparujesz na... Znaczy jeszcze ostrzej, bo myślisz, że sobie możesz pozwolić na więcej, więc słuchaj, to jest takie, wiesz... Kacper, to co u ciebie teraz? Teraz walka w Prime, potem już jakieś plany masz również?
Oczywiście. Plan jest oczywisty. Kto wie, ten wie.
Można się domyślać w sumie.
No tak.
Ci kumaci mogą wiedzieć.
Miesiąc różnicy, miesiąc różnicy.
Miesiąc różnicy, czyli w lutym jest tylko chyba jedna gala. K S W, a nie dwie, przepraszam, K S W i Kings Arena, na której się ostatnio biłeś.
Albo dwie, albo trzy są. No.
Słyszeliśmy, jakimś tam ogłaszali na, na pierwszej gali jakieś tam duże rzeczy. Eee, czy jest jakaś szansa, że możemy cię tam zobaczyć?
No a ja się na przykład jestem bardzo nastawiony na to, żeby sześć zero do mojej kieszeni poszło, więc mam nadzieję, że się tam zobaczymy.
Posłuchajcie, Kings Arena organizuje e, w lutym, chyba dziesiątego czy tam któregoś, turniej o milion złotych. Także zobaczymy, Kacper bił się na pierwszej gali. No i jesteś na pewno jednym z zawodników, którzy są tam blisko, żeby tam wystąpić. Kacper, to tak na zakończenie. Jak oceniasz to starcie z Marcinem Naruszką i z Pawłem Jóźwiakiem pod takim względem freakowym i sportowym? Jak byś mógł to określić?
Będzie dobre show. Oni będą chcieli mnie zmęczyć, zmęczyć, a ja będę chciał ich znokautować.
No, w sumie tak. I w sumie tego na pewno możemy się spodziewać. Słuchajcie, Prime Show M M A piętnaście, dziesiątego stycznia. Dziękuję ci bardzo. Trzymaj się, wariacie.
Mam nadzieję, że założy Marcin tą słynną skórę i ją odda w walce. Ła!